Mieszkańcy kamienic w centrum Chrzanowa mają dość kłopotliwego sąsiedztwa Romów. Jak twierdzą, ich zachowanie odbiega od norm współżycia społecznego i prowadzi do konfliktów. O interwencję poprosili władze miasta.
siedemdziesięciu mieszkańców bloków i kamienic usytuowanych w rejonie między innymi ulicy Sądowej, Świętokrzyskiej czy Berka Joselewicza podpisało się pod petycją do burmistrza w tej sprawie. Ich przedstawiciele zjawili się także na ostatnim posiedzeniu Rady Miejskiej, ale jak mówili, chcą zachować anonimowość. Podkreślają, że nagłaśniając konflikt ze społecznością romską nie kierują się pobudkami rasistowskimi. Po prostu odkąd spora część Romów mieszkających w Chrzanowie otrzymała mieszkania właśnie w rejonie ulicy Sądowej, trzeciego Maja, Świętokrzyskiej czy Kadłubek, zaczęły się kłopoty. Zdaniem mieszkańców Romowie nie przestrzegają wielu norm współżycia społecznego, między innymi przepisów drogowych utrudniających ruch w tym rejonie. To nie jedyne zarzuty kierowane pod ich adresem. Ponadto, zdaniem mieszkańców, zachowują się głośno, niszczą zieleńce i utrudniają funkcjonowanie tej części miasta. Mieszkańcy problem zgłosili najpierw do zarządcy budynków, czyli Miejskiego Zarządu Zasobów Komunalnych w Chrzanowie. Przeprowadzono kontrolę. Po niej, jak twierdzą mieszkający tam ludzie, byli oni szykanowani przez społeczność romską. Relacjonowali, że pod ich adresem posypały się groźby, iż zostaną polani wrzątkiem czy kwasem. Ponadto rzucano do nich kamieniami. Dlatego teraz proszą burmistrza o pomoc i rozwiązanie tej sprawy, bo jak twierdzą, odkąd tak duża liczba Romów zamieszkała w tym rejonie miasta, nie czują się bezpieczni. Chcemy mieć takie same prawa jak wszyscy, mówią. Nie może być tak, że mniejszość trzęsie większością. Burmistrz Ryszard Kosowski podkreślał, że sprawa jest delikatna i trudna. Romowie to też obywatele polscy i przysługują im takie same prawa jak innym mieszkańcom. Sprawa jest jednak badana przez służby miejskie i policję, którą włodarz prosił o wsparcie.
Nie zostawiam tego ad acta, rozmawiamy z policją, rozmawiamy z innymi czynnikami, będziemy rozmawiać, obserwować.
Jak przekonywał Kosowski, jeśli dochodzi do incydentów, w których zagrożone jest życie lub zdrowie, bez względu na to, kto kieruje te groźby, sprawa powinna być zgłoszona do organów ścigania.
Jeżeli jest zagrożenia zdrowia czy życia, państwo mają po prostu prawo, a nawet należy wtedy z każdej strony jakiegokolwiek po prostu obywatela polskiego zwracać się na policję, która jest otwarta, która też mnie informuje, że coraz więcej po prostu patroli tam podjeżdża, nie zawsze oznakowane.
Burmistrz przypomniał, że społeczność romska od wielu lat mieszka w Chrzanowie. W dużej mierze otrzymali lokale w centrum miasta. Nie zgadza się więc z twierdzeniem, jakoby w ostatnim czasie pojawiło się ich tam więcej. Z danych meldunkowych wynika, że w Chrzanowie mieszka około stu Romów. Mieszkańcy wspomnianych budynków twierdzą z kolei, że z danych, jakie uzyskali od Stowarzyszenia Romów w Polsce, liczba Romów mieszkających w naszym mieście jest dwa razy większa od podawanej przez włodarzy miasta i wynosi dwieście. Bez względu na to problem jest i mieszkańcy liczą na jego rozwiązanie. Jak podkreślali, nie chodzi im o to, by pozbywać się Romów z Chrzanowa, ale by wzajemne kontakty oparte były na ogólnie przyjętych normach współżycia. Czy to się uda?